Witam Was w kolejnym vlogsterze. My z Mają jeszcze śpimy. Zaraz zobaczę w ogóle, która jest godzina. Jest ósma dwadzieścia jeden i chyba już niedługo będę wstawać. Ja wczoraj w nocy opublikowałam Wam filmik, ten już z dziesiątego. O, Maja znowu do mnie idzie, bo przed chwilą wstała z łóżka. Ale już widzę, idzie do mnie. A nie wiem, zobaczę, może jeszcze chwilę poleżymy, no bo w końcu jest sobota, więc mogę wreszcie się wyspać. Więc jeszcze może chwilę. Chociaż dzisiaj czeka nas dużo gotowania, bo będziemy właśnie piec. Znaczy głównie pieczenia nas dużo czeka. Ale to później, na razie jeszcze trzeba wyjść z Majką na siku, bo jeszcze nie byłam. No i trzeba sobie zrobić śniadanie. Ale to później oczywiście będę wam pokazywać, co robimy. Kochani, jeszcze życzę Wam zdrowych, spokojnych świąt wielkanocnych, ponieważ kiedy ja wstaję ten filmik, to będzie już niedziela, więc będzie Wielkanoc, tak więc teraz już Wam życzę wszystkiego najlepszego. Maja otworzy kalendarz. Dzisiaj jest jedenasty, czyli jest to przedostatni vlogster, jeszcze tylko jutro będę nagrywać. I dzisiaj się trafiły dwa ciasteczka, tak więc jedno dla Mai, później dam drugie Soni. Przed chwilą przyprowadziłam już Soniu się do siebie. I pieski są razem chwilowo. I w tym roku jednak będą to zupełnie inne święta niż zazwyczaj. Znaczy jutro pewnie zjemy śniadanie wielkanocne. Przynajmniej taką mam nadzieję. Chociaż i tak będzie ono na pewno troszkę inaczej wyglądać. Chociaż wiecie, że ja mieszkam od mojej mamy niecałe pięć minut, więc yy, i tak robię jej zakupy, więc mamy ze sobą kontakt. No i wiadomo, też wyprowadzam Sonię, więc no nie dałoby się uniknąć tego kontaktu, więc wiadomo, że się ze sobą spotykamy, bo niektórzy, tak jak na przykład mieszkają dalej, no to na przykład nie spotykają się teraz przez tą epidemię. Na przykład sobota jest już zupełnie tutaj inna, na przykład nie ma święcenia koszyków, tak więc rano też nie szykowałam, tak jak zawsze co roku właśnie w Wielką Sobotę szykuja, szykowaliśmy koszyk do święcenia. Szłam do kościoła poświęcić go, to teraz oczywiście tego nie było, tak więc ta sobota już sama się bardzo różni. Sonieczko, czemu ty tak szczekasz? Nie dasz nic powiedzieć.
A więc przez epidemię, jak widać, no to święta wyglądają inaczej. A wy pewnie, jeżeli jeździliście na święta w ogóle do rodziny albo zapraszaliście gości, to pewnie też macie jeszcze zupełnie inne święta. No bo tego jednak na pewno wam brakuje. No ja pewnie i tak spędzę te święta z rodzicami, no bo tak jak mówię, mieszkamy bardzo bliziutko siebie, więc no nie ma tego problemu, że musimy gdzieś do siebie dojechać albo nawet jakoś dojść. Ale no już samo to szykowanie koszyka to w sobotę jest tak inaczej przez to, że tego nie ma. Ale trudno, najważniejsze jest, żebyśmy razem to wszystko przeszli i żeby ta epidemia już minęła. Nawet jeżeli te święta nie będą takie same, to ważne, żebyśmy przeżyli je wszyscy w zdrowiu, w spokoju, w szczęściu. Tak więc oczywiście tego Wam życzę. I tutaj Maja z Sonią też Wam oczywiście składają najlepsze życzenia. Dzisiaj jest nawet taka ładna pogoda, więc może pójdziemy potem na spacer. A wieczorem właśnie wezmę się za pieczenie ciasta. I później Wam pewnie też pokażę, co będziemy dalej robić. No jeszcze muszę Zuzi dać jeść, zapomniałam. Teraz wyciągnę miseczkę Zuzi i będę dawać jej jeść. Maja tam zagląda. I tutaj w pudełku mam dla Zuzi trawę i właśnie będę jej dawać teraz. Maja, co ty trawę będziesz jadła? I ja już tutaj przygotowałam dla niej miseczkę i zaraz będę jej wkładać do jej terrarium. Tylko że Zuzia na razie jest na wybiegu poza terrarium, więc widzę, że ona już tutaj zaczyna iść w moją stronę. Zaraz wam ją pokażę. Bo ona chyba czuje, że ja tutaj dla niej mam jedzonko. A ja i tak właśnie jej wstawiam to do terrarium, bo nie chcę, żeby ona jadła na zewnątrz. Zuzia już tutaj idzie do nas. Jak zobaczyła, że jest jedzenie, to przyszła. A to co, Maja, tutaj chcesz od Zuzi? Maja wyjada Zuzi trawę z miski. Muszę zaraz wstawić to Zuzi właśnie do terrarium, żeby Zuzia tam sobie spokojnie zjadła. Maja przechodzi na wegetarianizm. Jak widzi, że Zuzi daje trawę, to ona też by jadła trawę. Jak widać, Zuzia już chyba zjadła. Tutaj jest u siebie w terrarium teraz. Sonia jest już u mojej mamy teraz. Z powrotem. Bo jednak doszliśmy do, do wniosku, że na spacerek jeszcze trochę y, później pójdziemy, bo jeszcze mamy parę rzeczy zrobić w domu. Ogólnie to ja wieczorem będę, już wam chyba mówiłam, że będę piekła ciasta, bo mamy taki podział obowiązków, że ja z siostrą właśnie będziemy piec y, ciasta na święta, a mama z tatą będą robić tam inne właśnie y, rzeczy, sałatkę jarzynową i jeszcze coś innego. Ja właśnie zaraz będę szła do mojej mamy, zobaczyć, jak tam im idzie. I dopiero stamtąd właśnie zabiorę Sonię na spacerek.
To więc nagram wam jeszcze tam właśnie coś u rodziców. Wyszłyśmy już na spacer. I łąki są puste, oprócz jednej osoby, nie wiem, czy widzieć, tam z daleka ktoś. Widać, że idzie. A tak to jest pusto. I poszłyśmy nad zalew, czyli tutaj bliżej. Tu psiaki idą coś do wody. W ogóle widzę, że jakiś mleczyk urósł. Można zerwać dla Zuzi. Co tu robicie, dziewczyny? Gdzie wy w tą wodę się zapuszczacie? Przybiegła Soniusia. Gdzie byłaś? Co, gdzie byłaś? Naprawdę bardzo ciepło się zrobiło. I my idziemy cały czas tutaj nad zalewem. A Soniusia tam idzie za mną, zaraz pewnie do nas dołączy. Coś sobie wącha. Ale pogoda jest naprawdę bardzo ładna dzisiaj. Zobaczcie, jak ładnie drzewo zakwitło. Nie wiem, czy to jest jabłonka, czy mirabelka. Prawdopodobnie mirabelka. Jest prawdopodobnie mirabelka, dokładnie nie wiem. Też słychać, jak pszczoły w ogóle tutaj bziuczą. Jest ich mnóstwo chyba. Zobaczcie, już też widać kwiatuszki jakieś różne. Takie akurat małe, żółte. I pszczoła też lata. A tam sanieczka jest. A zaraz wam Majkę pokażę. O, Maja jest tam. Przy tym drzewie. Mają, widzicie. Tam też widzę jakieś kwiatuszki rosną. I tak naprawdę już jest wiosennie przez to, że jest tyle kwiatów. Jest tu też kopców kryte.
O, to też jest tak żółto. I też naprawdę tyle pszczół. Przy tych drzewach wszystkie chyba zapylają. I skręcimy teraz troszkę w inną drogę, bo tutaj będziemy szły łąkami, bo my wracamy w ogóle stamtąd i zazwyczaj szłyśmy w tamtą stronę tą drogą, a teraz tutaj przejdziemy obok wody, jak widzicie tutaj idziemy i po prostu przejdziemy obok tej wody, tak jak mówię. Pieski już idą pierwsze, zaraz wam je pokażę. Tędy właśnie idziemy. Spróbuję dogonić psiaki. O, widzicie już Soniusię, a Maja sobie tam idzie na dole obok wody. Bardzo tutaj płytko widzę jest.
Majeczka to sobie zerwała kąpieli.
No. Tu się boimy, czy żadnego psa tutaj nie spotkamy, bo tam, jak widać, są jakieś domy. No i wiadomo, jak domy, to ludzie mają psy. Ale mam nadzieję, że nie. Czymś tam Maja tam idzie. Maja to zawsze sobie jakąś drogę taką wyszuka. Ja się tak zastanawiam, czy ona na te kaczki tam nie patrzy, bo zobaczcie. Tam po drugiej stronie są kaczuszki dwie, ale nie wiem, czy to widać na kamerze. Ale one tam są, więc ona być może na te kaczki tak patrzy i tam schodzi. No, a Sonia tutaj idzie. I to te kaczki wystraszyły. Majka po tych kaczkach się rozbiegła. Te kaczki pofrunęły i Majka zaczęła biec. A nad nami jeszcze bocian frunie. Widzicie go, jak leci? Tutaj zrobiliśmy zakręt. No i tam gdzie, jak widać, stąd tak woda wygląda. Ten bocian chyba gdzieś już poleciał. O, tam jest, ale wy go już raczej nie widzicie. I tu dochodzimy do ogrodzenia już. Jest chyba ogrodzone pastwisko. Bo tak jak wam mówiłam, tam ludzie mieli domy, gospodarstwa, więc mają też e, krowy.
To jest dziura chyba do przejścia.
Aha, no to nie wiem, może uda się przejść. Aha, jest przejście, więc, więc chyba możemy tędy przejść. Tym bardziej, że krów nie ma, więc Maja oczywiście musi iść jak najbliżej wody. A tu jest przejście, więc spokojnie jednak przejdziemy. Widziałaś to?
Co miałem widzieć?
Jakieś majtki na murze.
Nie wiem, co tam teraz już mam gdzieś. Gdzie jest jakaś dróżka?
Ha. I tu jest droga, też odkryłyśmy. No bo tutaj...
Czy też jest taka dróżka? Może tędy lepiej pójdziemy, to tak będzie bliżej tych domów i tak dalej.
I tu też droga. No. Bo tam jest ogólnie droga, ale no trochę się boimy, bo tam są domy i właśnie, żeby jakiś piesek nie wyskoczył. Tym bardziej, że my idziemy z psami, więc właśnie mógłby przez to się zezłościć. Jakbyśmy koło jego domu szły z psami. Tu jest też trochę piasku.
To takie drzewo takie.
No. A więc pójdziemy sobie tą drogą. Wydaje mi się, że kiedyś szłyśmy chyba tędy, ale nie wiem, czy tędy, czy gdzieś obok tędy. Ale to już naprawdę dawno temu, w ogóle nie w tym roku, więc dlatego już tak nie pamiętamy, bo też w ka- o każdej porze roku w ogóle inaczej wiadomo wygląda. Wiem to wszystko. Teraz jeszcze drzewa są takie trochę gołe, a jak na przykład się pójdzie latem, no to znowu inaczej to wygląda, bez więcej krzewów i jest zielono. Ale ogólnie bardzo dawno nie byliśmy tutaj. W ogóle my byśmy normalnie szłyśmy, nie planowałyśmy tutaj skręcić, ale tak jakoś w końcu skręciłyśmy i no idziemy trochę nową drogą przez to. Pieseczki tak fajnie sobie razem chodzą. W ogóle zauważam, że jak weszły na nowy teren, to tak bliżej siebie idą i mniej się tak oddalają. Znaczy Majkan to trochę się oddala, ale i tak jak na nią to w miarę blisko. Bo tak jak idziemy te łąki, to zawsze to ona tak daleko biegnie, że czasami jej praktycznie nie widzę. Jezu, gdzie ona jest. Teraz tak jak poszłyśmy, nie jesteśmy pewne, gdzie tutaj da się w ogóle przejść, przez to, że nie chce nam się wracać, a chcemy inną drogą jakoś teraz przejść, bo chcemy wrócić. A tam jest woda, ale nie ma przejścia cały czas, więc szukamy jakiegoś innego przejścia, żeby nie było wody, więc mam nadzieję, że tutaj właśnie z tymi trawami jakieś będzie. A tu jest chyba jakiś wał.
No.
Tu gdzie Majka nas prowadzi? Czy nie? Tylko żeby nie miał wody.
Bo wodę to ma na pewno trzeba przeskoczyć tylko.
Nie, może nie ma wody. Jest woda.
No. Trzeba znaleźć miejsce, gdzie jest mniej.
Tu! Tutaj nie ma wody. I udało mi, nam się tym wałem właśnie przejść tutaj na jakąś drogę. No i tą drogą tam jeszcze zakręcimy i będziemy potem wracać. Tam są jakieś działki, więc przejdziemy sobie tą drogą po prostu. I tamtą drogą później wyszłyśmy. Tutaj szliśmy takimi chaszczami trochę. I wychodzimy tu na górę. Troszkę stromo, ale nie aż tak bardzo.
I tu przejdziemy tym mostem z powrotem na łąki. Znaczy byliśmy cały czas na łąkach, to po prostu teraz już wejdziemy na te łąki nasze, to zawsze nimi chodzimy. Po prostu. Ktoś jedzie? Jakiś samochód?
No, ale gdzie? A nie, tam z drugiej strony pole.
Tam, no. No i tu tym mostem przejdziemy. Tu już skręcimy? Tymi krzakami, czy nie?
Nie ma tu chyba. No, no nie ma mokrego, to można zejść. Nie, to wychodzimy tam.
Chodźcie.
Idziemy tam dalej.
A tu idziemy skrótem. Też koło wody, koło mostu. Czasami jest mokro.
Sama woda.
Stoi woda?
To jest ta sama woda.
A, że ta woda. No woda jest cały czas ta sama, bo to jest zalew. Tylko że on jest duży. Więc tu idziemy tymi zaroślami. Chcecie mi wyprzedzić pyszczki? No idź, Majeczka, idź. Za siostrą. Tylko że twoja siostra gdzieś się wróciła. No i już będziemy po prostu wracać. Więc trochę wydłużyłyśmy sobie właściwie spacer, przez to, że poszłyśmy inną stroną. My teraz będziemy brały się za robienie szarlotki.
Na kruchym cieście.
Oczywiście z nami w kuchni jest Maja. I Zuzia też przychodzi, ponieważ Zuzia naprawdę coraz bardziej zachowuje się jak piesek. I tak samo za mną chodzi jak Maja. O ile jest wypuszczona oczywiście z terrarium. Teraz będę obierać jabłka. Będziemy robić ciasto z bakaliami. Już blaszka jest wysmarowana masłem i zaraz będziemy piec ciasto. Więc pieczemy ciasto z bakaliami i jeszcze jabłecznik. Będziemy jeszcze na Wielkanoc robić ciasteczka maślane. I mam foremkę w kształcie króliczka, dlatego ciasteczka też będą w takim kształcie. No tak wychodzą mniej więcej. Zrobię kolejne. I będą zajączki. Pierwszy raz w ogóle robimy ciasteczka maślane, więc nie wiem, jak nam wyjdą. Ale oczywiście później wam powiem, czy nam wyszły, czy nie.
Już kilka króliczków tutaj położyłam na tacy, ale jeszcze oczywiście będzie ich więcej. Nasza szarlotka już się piecze. Później jeszcze właśnie będziemy wkładać te ciastka. Ciasteczka są już gotowe i naprawdę są bardzo dobre. Robiłyśmy je pierwszy raz z siostrą i nie wiedziałyśmy, że wyjdą takie dobre. Są właśnie takie półsłodkie, czuć głównie masło, bo są one o smaku maślanym. I tak więc polecam Wam oczywiście, jeżeli zamierzacie sobie kiedyś zrobić takie zwykłe kruche ciasteczka na kruchym cieście. Nasza szarlotka jest już gotowa. Ja już kończę dzisiejszy vlog. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnym, czyli już jutro, bo jutro będzie już ostatni vlogster.